A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, pora nastawić się na dobry dzień. Wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce. A dziś wstajemy, wstajemy, budzimy się, poranek z nami żyć się chce.
Dzień dobry, dzień dobry. Witamy Państwa bardzo serdecznie prosto z naszego nietypowego dzisiaj studia. Rafał Patyra.
Ilona Januszewska, zwana także Ikonką. Orzeł wylądował, szanowni państwo, wylądował mniej więcej w środku Piotrkowa Trybunalskiego. Znajdujemy się w nietypowym miejscu. Nasze studio usytuowane jest w nietypowym miejscu. Hala Osir przy ulicy Stefana Batorego, a my jesteśmy dokładnie w oktagonie, gdzie dzisiaj wieczorem od godziny 19:45 będą już wchodzić zawodnicy, żeby stoczyć walki w ramach 14. gali Strife MMA, na którą zapraszamy także do Republiki.
Będzie się dzisiaj działo tutaj na miejscu. Bądźcie z nami od 19:45. Republika Plus i kanał YouTube Republiki. 22:30 główna antena i główne walki. Ale zanim o walkach, proszę Państwa, i zanim te walki zobaczymy, to wzniesiemy się ku górze.
Na przykład, ale kilka innych atrakcji też dla Państwa przygotowaliśmy. Szybciutko pokazujemy, co dzisiaj w skróconej wersji programu Wstajemy mamy.
Świat z nieba, czyli życie na motolotni. Dieta dla tych, co potrzebują siły. Gala Strife MMA 14 w Piotrkowie Trybunalskim.
I ponieważ Ilona już zauważyła, że dzisiaj będziemy wzbijać się pod niebiosa, to może warto sprawdzić, czy te niebiosa będą dzisiaj dla nas i dla Państwa łaskawe. Jaka pogoda będzie w całej Polsce? Szybciutko patrzymy, ale wielkich zmian nie przewidujemy, czyli cały czas gorąco, cały czas także mokro.
Czyli wysokie temperatury, dużo słońca i lokalne przejściowe opady deszczu, a nawet i burze.
A damy sobie mapkę. A damy sobie mapkę, proszę bardzo, tak wygląda prognoza pogody na 3 najbliższe dni. O tym, co dzisiaj mniej więcej powiedzieliśmy, ale wielkich zmian aż do poniedziałku nie będzie. Natomiast w poniedziałek, i to zwracamy Państwa uwagę, spore ochłodzenie. Temperatury spadną nawet do 14 stopni, chociaż tego akurat po tej naszej mapie nie widać. Widać trochę zachodniopomorskie, 14 stopni jest. I to będzie taki szok. Do tej pory było owszem mokro, ale przynajmniej gorąco, trochę jak w Amazonii, a od poniedziałku rzeczywistość nam się delikatnie zmieni.
Więc skorzystajmy z tych wysokich temperatur w ciągu dnia, aby wieczorem odpoczywać. Dzisiaj w Polsce też, tak, właśnie chciałam tak powiedzieć, że tak, dzisiaj w Polsce również zagrzmi, ale dopiero popołudniem.
Jak ktoś chce polatać, to dzisiaj.
Zagrzmi na pewno tutaj w klatce, a pogoda to jest ważna kwestia, jeśli chodzi o wzbijanie się ku górze. O tym powiedziałam. I dlaczego tak właśnie o tym powiedziałam? Między innymi dlatego, że no tak, paralotnia i motoparalotnia.
Ze względu na naszego gościa.
Jaka jest różnica? Od czego zacząć? Jak to w ogóle jest oglądać świat z góry? O to zapytamy naszego gościa.
Pan Zygmunt Zaorski, kłaniamy się nisko. Dzień dobry, panie Zygmuncie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak miło, że pan u nas wylądował tutaj w oktagonie.
<laughs>
Dzień dobry Państwu.
Dzień dobry. Panie Zygmuncie, jaka jest różnica motolotnia i paralotnia?
Motolotnia, paralotnia i jeszcze jest motoparalotnia. Więc wygląda to w ten sposób, <clears throat> że paralotnia to jest taki latający spadochron, takie latające skrzydło, miękkopłat, który napełnia się powietrzem i lata się no, w ten sposób,
Motoparalotnia.
Bez silnika.
bez silnika, lub motoparalotnia, czyli ma się silnik zamontowany lub do pleców, lub taki specjalny wózek trójkołowy, trajka tak zwana. I wówczas również to jest takie skrzydło miękkie. Natomiast motolotnia to jest to skrzydło już usztywnione rurkami duraluminiowymi, no, które są przymocowane do takiego wózka również. No i tam już są większe prędkości, bardziej to jest zbliżone do jakiegoś samolotu ultralekkiego.
A te większe prędkości to ile na przykład?
Motolotnia około 100 na godzinę, kilometrów
No to już wiatr we
To są
na godzinę.
włosach czuć.
ogromne prędkości.
Wiatr we włosach czuć. Paralotnia, no to połowę tej prędkości. Przy czym na paralotni można latać bez silnika, jak tu wspomnieliśmy na początku, więc no jest cicho, natura, spotkanie z
No i pięknie.
I a propos natury, te obrazy, które widzimy, obrazki obok, to są właśnie też między innymi pana zdjęcia, pana filmiki.
ptakami.
No, robi to wrażenie, ale Czy my możemy zdradzić ten sekret?
Możemy, nawet powinniśmy.
Bo bardzo chcemy, prawda?
To jest dobry sekret, który jesteśmy Państwu winni.
Szanowni Państwo, nasz gość tak naprawdę to ma lęk wysokości.
Tak, chyba w wielu przypadkach się tak zdarza. Może nie jest to, nie wiem, lęk jakiś paraliżujący, ale rzeczywiście na balkonie na 8.
Dla mnie to jest coś...
piętrze czy 10. to ja.
Czyli im niżej, tym straszniej. A jak pan się wzbija tam już na kilometr, to jest luz.
Tak, tam nie ma. Poza tym, jeśli ja pilotuję, to nie boję się.
To spokojny jest wtedy.
Tak, natomiast nie jestem pewny tego balkonu, może w ten sposób.
Czyli tak, balkon nie, ale motoparalotnia, paralotnia i motolotnia tak.
Balkon nie, ale motolotnia, dlaczego nie? A ten pierwszy raz pan pamięta?
Tak, było to koło Szczyrku na takiej górce Wapiennik na kursie. Pierwszy etap paralotniowy, bo żeby zrobić tą licencję potocznie zwaną, ale to się nazywa świadectwo kwalifikacji pilota paralotni.
Od którego roku życia można?
Chyba od 16, a może od 14, tego nie pamiętam.
Okej.
Ja miałem już dużo więcej wtedy lat, ponieważ wtedy, kiedy miałem 14, zajmowałem się modelarstwem lotniczym i tak to się zaczęło i wówczas no, modele, klejenie modeli latających, potem jakieś tam zawody modelarskie, potem kurs szybowcowy, no a później po wielu latach przerwy powrót do paralotniarstwa.
I tak to się zaczęło. Jak na człowieka z lękiem wysokości, to całkiem bogaty CV, trzeba przyznać. Brawo, gratulujemy. Jak podoba się panu Polska z góry?
No przepięknie. To jest tak, jakbyśmy się poruszali kolejką linową, tylko że mamy możliwość w każdą stronę skręcić, podnieść do góry.
I sami decydujemy, gdzie jedziemy.
Sami decydujemy o locie, więc no, Polska z góry przepięknie to wygląda. Na paralotni swobodnej, czyli tej bez silnika, latamy najczęściej właśnie w górach, więc w Polsce to są...
Bo trzeba mieć punkt wysoki, z którego sobie...
Tak, gdzie się startuje, ale tam nie mam lęku wysokości, bo stoję na ziemi wtedy, mimo że to jest przez chwilę.
Przez chwilę, na początku.
Tak, no więc Bezmiechowa, znana taka góra w Bieszczadach, Skrzyczne, Żar. To są takie miejsca, gdzie piloci paralotniowi się zbierają, jest to taka społeczność.
A czy wy się właśnie trzymacie razem?
Ja mam takie pytanie, panie Zygmuncie, bo my tak, no, my jako kierowcy to mijamy się, prawda, z innymi.
Tak.
Czy jest jakiś ruch drogowy, ruch, no właśnie, ruch powietrzny, zasady ruchu powietrznego, motoparalotnią, paralotnią i tak dalej.
Żegluga powietrzna.
Czy pan się ma okazję minąć gdzieś z kolegą, czy tak się spotykacie tam w niebiosach,
Czy
Tak, no.
tak to bym powiedziała, w powietrzu?
mrugacie sobie światłami, jak stoją gdzieś po drodze?
Jak stoją, nie mrugamy, bo nas nie mogą złapać. Natomiast jest wielu też i policjantów w naszych szeregach paralotniowych.
Ale mandatu pan nie złapał w powietrzu.
Nie, jeszcze nie.
Brawo.
Chociaż jak tam niżej leciałem, to nad jakąś szosą, gdzie akurat była kontrola drogowa, to policjanci próbowali zmierzyć tą prędkość, aczkolwiek mnie tam nie obowiązuje.
Nie, nie. Ostatnio, zdaje się, w Belgii fotoradar złapał kaczkę, która tak szybowała nad ulicą w mieście i pokazało, że przekroczyła ale mandatu też nie dostała.
I co, szybko? Kaczka? A jaka była prędkość kaczki?
Tak, kaczka. Nie wiem, ale wyższa niż dopuszczalna w tamtym miejscu zdecydowanie.
Tak.
Panie Zygmuncie, pasja piękna. Zazdrościmy.
Nie no, kapitalna. Właśnie chcemy też dopytać, no bo o ile osoba pilotująca musi mieć uprawnienia, co jest jasne dla nas i zrozumiałe, to czy pasażer musi też mieć coś, co pozwoli mu się wzbić w przestworza?
Nie, on nie musi mieć, no jeśli chodzi o dzieci, to tam są jakieś zgody rodziców, prawda, jeśli chcemy ich przewieźć.
Zgoda, a propos wizerunku, tak.
Natomiast już dorośli mogą na własną odpowiedzialność, oczywiście i pilota odpowiedzialność, bo on to przede wszystkim, mogą latać no, gdzieś tam w swoim rejonie, gdzie znajdą jakiegoś pilota, który przewozi pasażerów, to bardzo chętnie.
A ja pozostanę też w tym duchu sportowym. Jesteśmy w miejscu, w którym dzisiaj wieczorem mieszane sztuki walki naszym widzom, kibicom przyniosą wiele sportowych emocji. Zawodnicy przez ostatnie tygodnie musieli dbać o dietę. I teraz zapytam pana, czy dieta w lataniu paralotnią ma znaczenie?
Ma znaczenie?
Czy ta waga ma znaczenie?
No, dla paralotni może mieć.
Dla paralotni może mieć i ma, ponieważ paralotnia to się rządzi takimi prawami, że musi mieć obciążenie, odpowiednie obciążenie powierzchni, czyli metr kwadratowy paralotni musi być obciążony na przykład 4 kilogramami no, pilota. Więc jeśli tak, więc jeśli paralotnia ma powierzchnię 25 metrów kwadratowych, no to wtedy razy 4 i stówka.
4 kg obywatela. Stówka.
Przy czym liczy się i wagę skrzydła, i wagę uprzęży, wagę spadochronu zapasowego, bo o tym nie możemy zapomnieć, kiedy wybieramy się w powietrze, aczkolwiek tak, ale nigdy nie używałem, ale mam, tak, mam.
Czyli jednak zabiera pan spadochron. Dobra. Jeszcze nie użyty? Nie użyty.
I życzymy panu, aby chyba nie musiał pan używać.
Tyle samo startów, co lądowań. Wiadomo.
Bardzo,
Tyle samo startów, co lądowań. Czy pan kiedyś zabierze naszą kamerę w powietrze?
bardzo chętnie.
A nie ograniczajmy się, dlaczego tylko kamerę i nas jeszcze.
A nas?
A.
Zmieścimy się?
Bardzo chętnie, oczywiście.
Patrzę na naszą trójkę i wychodzi mi, że no jakby nie liczyć, że w sumie mamy stówę.
Po kolei,
W
I na
po kolei.
sumie ważymy stówę, tak.
posturę, także możemy śmiało lecieć. Przy czym mówiliśmy tutaj o paralotni, bo motolotnia ma trochę inne prawa, tak,
Można zabrać więcej.
No właśnie.
może więcej. I na motolotnię
My się zapisujemy na wszystko, bo jesteśmy gotowi na wszystko.
A my tak sobie latamy, panie Zygmuncie, proszę zobaczyć. Piękny rynek w Piotrkowie Trybunalskim. Dzisiaj gościmy w Piotrkowie właśnie, a za chwilkę zwiedzimy miejsce charakterystyczne dla Piotrkowa. Może nie wszyscy je jeszcze znają, bo to nie jest wcale stare muzeum, ale tradycje za to ma bardzo, bardzo bogate.
A propos tej diety.
Czyli Muzeum Lodów. Panie Zygmuncie, dziękujemy za rozmowę i zapraszamy na lody.
Lubi pan lody?
bardzo, bardzo.
Ulubione?
Tu podobno lody kamieniaki.
No takie
To jest hit w Piotrkowie.
kamieniaki to są tak, to są tutaj tradycyjne lody.
To jest hit w Piotrkowie. Zaraz spróbujemy się dowiedzieć, jak się je robi, skąd się wziął pomysł na lody kamieniaki.
Tak. Bardzo dobre, polecam.
I jak szybko można je zjeść?
Ania Gerke zaprasza na lody.
Zależy chyba od tego, jak się jest głodny.
Z panem Błażejem witamy się ponownie, ale w nie byle jakim miejscu, tylko w mini Muzeum Lodów, też jednym z mniejszych takich muzeum w Polsce. I trochę o tej historii, bo rzeczywiście no, jesteśmy tutaj w przepięknym anturażu. Jak do tego doszło, jak to powstało?
To jest inicjatywa organizatorki tego muzeum, a jednocześnie spadkobierczyni pewnej tradycji, stuletniej już ponad tradycji związanej z konkretnym rodzajem piotrkowskich lodów. Ja zaraz o nich powiem. Natomiast rzeczywiście te zbiory, oczywiście jesteśmy tylko w jednej z sal, te zbiory to jest wynik jej wieloletniej pasji, którą postanowiła przekuć właśnie w wystawę muzealną, która jednocześnie jest w pewien sposób interaktywna, bo tam w czasie zwiedzania są jeszcze interaktywne elementy włączone do tego zwiedzania, a jednocześnie również funkcjonuje to jako taka no nietypowa, tylko tradycyjna lodziarnia z tradycyjnymi lodami. Ja już nie będę wchodził w te kwestie produkcji, ale te lody różnią się w sposobie produkcji od tych znanych nam tradycyjnie z tak zwanych budek, które możemy sobie zjeść. I właśnie nawiązując do tego, warto powiedzieć, że tutaj między innymi są sprzedawane takie tradycyjne lody, naprawdę z tradycją z przełomu XIX-XX wieku, one się nazywają kamieniaki. Nie wiem, czy pani kojarzy, nie wiem, czy u was w regionie jest taka tradycja, ale u nas pod każdym kościołem w niedzielę stoją ludzie z takimi specjalnymi lodówkami, z których wyciągają i sprzedają lody. To nie są takie tradycyjne lody w znaczeniu jakichś
Lody na patyku.
gałkowych na patyku, czy właśnie nie są jakby tak, czy tych włoskich, tylko to jest specjalna receptura na prawdziwych składnikach, na naturalnych składnikach i one są bardzo twarde i dlatego nazywają się kamieniakami. I te kamieniaki są właśnie bardzo tradycyjnym produktem lokalnym piotrkowskim, też uznanym za lokalny produkt, z certyfikatami i tak dalej, z tymi wszystkimi kwestiami związanymi z produktami lokalnymi i tradycyjnymi. I właśnie te kamieniaki można tutaj tylko w tym regionie Starego Miasta kupić, właśnie w tym muzeum, ale jednocześnie można to muzeum zwiedzić, zobaczyć te elementy do produkcji, które wykorzystywano jeszcze w pierwszej połowie XX wieku, czy w końcu XIX wieku, bo ta produkcja zupełnie inaczej wyglądała niż dzisiaj oczywiście.
Znajdujemy się w tej konkretnej sali i tutaj mamy wszystkie maszyny, które są potrzebne do wyprodukowania tych lodów.
Tak, mamy tutaj wiele różnego rodzaju maszyn, czy też takich miejsc do przechowywania tego już produktu wytworzonego, ale jednocześnie mamy też różnego rodzaju gadżety, tak by trzeba było to nazwać, które są związane po prostu z lodami, bo jak się, no może się to nie wydaje normalne, ale <laughs> tych gadżetów właśnie związanych z lodami i sposobem ich jakby przekazywania, sprzedawania było bardzo wiele. Między innymi takim jednym z bardzo charakterystycznych sposobów sprzedaży tych lodów były takie wózki rowerowe, które już dzisiaj raczej ich nie spotkamy. Tutaj pani Blanka, która no jest jakby nawiązuje do tradycji ponad stuletniej swojej rodziny, myśli o tym, żeby właśnie w ten sposób tutaj też to zareklamować, pokazać i też nawiązać do tradycji i ją wznowić po prostu.
I tak tytułem końca tutaj jest taki przepiękny napis, że szczęścia nie kupisz, ale lody już tak.
Więc serdecznie Państwa zapraszamy.
A my z tego zaproszenia chętnie skorzystamy, a żeby połączyć dwa tematy, które zaistniały u nas w programie, to powiemy, że lodujemy teraz. Lodujemy w Piotrkowie, <laughs> oczywiście Trybunalskim. Tak wygląda panorama tego miasta, bardzo starego, z bogatą historią. Mówi się nawet, że to centrum czy kolebka polskiego parlamentaryzmu 1578. Tutaj Trybunał Królewski utworzył król Stefan Batory, czyli sądzono tutaj Rzezimieszków na przykład.
A dzisiaj Piotrków Trybunalski będzie stolicą mieszanych sztuk walki, ale zanim o mieszanych sztukach walki i 14.
Zanim zamieszamy,
edycji Strive, to trochę też o tej diecie porozmawiamy. Tutaj od tych lodów wychodzimy, ale nam ta Ania narobiła smaka.
to po lodach.
Moje ulubione czekoladowe, a twoje?
Albo śmietanka, albo czekolada.
A ciekawe, jakie są ulubione lody naszych gości i czy w ogóle jedzą.
Potwierdzam. Czy jedzą w ogóle?
I zacznę tutaj od specjalisty do spraw żywienia i suplementacji, pan Mateusz Cieślik. Dzień dobry, cześć Mateuszu.
Witamy gorąco.
I Maciej Stec, jak my to mówimy już Steć?
Cześć. No my, jak my to mówimy, Maciej Steć.
My mówimy, przepraszam, Maciej Steć, człowiek od zadań specjalnych w organizacji Strive.
Tak, witam ponownie.
Dokładnie tak. To słuchajcie, zanim wylądujemy w tym oktagonie i skupimy się na tym, co wieczorem, to może skupmy się na tym, co przed galą.
Cześć.
My też jesteśmy ludźmi aktywnymi, wiemy, że rzeźbę to się robi w kuchni, a w przypadku zawodników MMA to pewnie też się trochę czasu w kuchni spędza przed galą.
Tak, na pewno, tylko że tutaj w temacie zawodników MMA jest to bardziej skomplikowane, tak? Bo jednak każdy z tych zawodników w ten limit wagowy wciska się ciężko, mają zawsze dużo kilogramów do zbicia, no bo później na odbiciu tym na walce chcą ważyć dużo więcej, być dużo więksi, tak?
Dzisiaj już mogą wszystko, ale wcześniej było gorzej.
Także tutaj rozmawiamy też w kontekście tym temacie bardzo popularnym tego ekstremalnego zbijania wagi, co jest też równie niebezpieczne dla zdrowia.
Mhm. Nie jest to, to znaczy musi to się odbywać pod kontrolą, bo inaczej może zrobić krzywdę, prawda?
Tak, oczywiście, najczęściej bierze za to odpowiedzialność specjalista, dietetyk lub trenerzy.
No tak już patrzymy szerzej nawet w kierunku ludzi, którzy niekoniecznie uprawiają MMA czy generalnie sport, ale czasami biorą się za taką rygorystyczną dietę, żeby w krótkim czasie zrzucić bardzo dużo kilogramów. Jakie ryzyko to ze sobą niesie?
No, ryzyko zdrowotne, tak, i też tego odbicia, tak. Często ludzie na własną rękę gdzieś tam wyczytają z internetu, głodzą się, te głodówki i tak dalej, a później dlaczego to wszystko wróciło, tak?
Na ogół ten doktor doradza, tak właśnie. Jojo.
Kiedyś przeczytałam w internecie, że rano, jak kobieta chce schudnąć przed wakacjami, przed jakąś ważną imprezą, to najlepiej jest pić codziennie ocet jabłkowy rano. Czy to jest zdrowe?
Jeśli zamiast wszystkiego innego, to na pewno schudnie.
Na pusty żołądek.
No.
No właśnie.
Niekoniecznie, pobudzi tam jelita i wątrobę do pracy, żeby szybciej działały, ale no to takich mitów i takich myków jest mnóstwo, mnóstwo, tak, dokładnie.
No to właśnie jeden z tych mitów, prawda?
Czyli w sytuacji, w której decydujemy się, no dobrze, mam miesiąc, aby schudnąć tam, załóżmy 5 kilo, mam ważne wydarzenie i po prostu chcę albo muszę, wybieramy się po prostu do specjalisty.
No to zdradźmy, czy zrzucenie 5 kg w miesiąc jest możliwe w sposób zdrowy i przemyślany.
Specjalisty, dokładnie. Oczywiście, oczywiście. Jeżeli podchodzimy do tego racjonalnie, tutaj mówimy o zdrowym odżywianiu i aktywności fizycznej.
Mhm. Pierwsze trzy zasady, aby zrzucić 5 kilogramów.
No dieta, aktywność fizyczna i dobre nawodnienie.
Mhm, czyli woda.
Bo tutaj często ludzie zapominają o tym, tak? Mylą głód właśnie z brakiem tego nawodnienia.
No właśnie.
Zapytam ciebie, Mateuszu, ty prowadzisz tutaj też zawodników, jeśli chodzi o dietę. Kacper Leśniak jest twoim podopiecznym.
Tak, Kacpra teraz przygotowywałem już.
Czy Kacper Leśniak jest no, takim posłusznym podopiecznym, jeśli chodzi o zbijanie wagi?
Tak, to jest perfekcjonista, tam jest wszystko pod linijkę zapięte, Kacper się pilnuje zawsze wszystkiego.
I nasi zawodnicy potrafią zaskakiwać, bo o ile dobrze pamiętam, to Kacper Leśniak wcześniej uprawiał sport inny, nie mieszane sztuki walki, ale kolarstwo.
Tak, z tego co pamiętam, tak, dokładnie.
Prawda? To można połączyć?
To akurat jest ciekawostka, tak.
Całe życie sport, całe życie sport.
Można połączyć.
No tak, całe życie sport, no ale na ogół w klatce spotykają się ludzie, którzy mają jakąś przeszłość w sportach walki. Trudno powiedzieć o kolarstwie, że to sport walki, chyba że na czas. No to może tak.
Ja mam kilku zawodników, którzy dawniej byli piłkarzami, a teraz się biją także.
No proszę bardzo, to też lubimy i to też doceniamy. Dobra, no to już w takim razie zdrową dietkę mamy generalnie za sobą.
Lubimy też zaskakiwać.
A jest coś, jakaś potrawa albo jakiś składnik pokarmowy, który akurat zawodnicy MMA sobie upodobali w sposób szczególny?
Nie ma, ale tutaj w tym okresie rekuperacji, czyli tej odbudowy glikogenu, no to te owoce jak najbardziej najlepiej wchodzą.
Czyli trzy rzeczy. Owoce, owoce i jeszcze raz owoce, tak?
Jeszcze teraz jak jest, dokładnie teraz jest sezon, sezonowe owoce, truskawki, tak, arbuz, także.
Truskaweczka teraz. Pojedzą sobie nasi zawodnicy na pewno po tej gali. Już jutro to na pewno zjedzą jakiś dobry obiadek.
Jakim Maciek pozwoli. Od Maćka tutaj wszystko zależy tak naprawdę.
Tak, ale zapytamy tutaj teraz człowieka od zadań specjalnych. Maciej, czego dzisiaj się możemy tutaj spodziewać? I powiedz proszę, czy ty masz jeszcze dużo zadań przed galą?
Spodziewać się na pewno możecie bardzo dobrych walk. Na pewno main event będzie cudowną walką. Brazylijczyk, który do nas przyjechał, jest jego energia do walki, do pana Grabowskiego jest naprawdę
Mhm.
Patryk
potężna.
Patryk
Grabowski.
Było to widać
Grabowski, tak.
On czuje niedosyt, wiesz, po ostatniej gali.
na ważeniu medialnym.
On chce po prostu tu wejść.
Tak, po ostatniej gali
Bo przypominamy, że jego walka trwała 7 sekund?
15 sekund, no coś max.
No jakoś tak, 7 sekund, tak.
7 sekund trwała, no i niestety kolano
Ale nie jego. Nie jego
Ale nie jego.
przeciwnikowi poszło.
kolano, tak.
Patryk Grabowski zrobi tutaj show, ale ja wczoraj widziałam to ważenie. Patryk Grabowski, jego przeciwnik Guilherme Soares, on też zrobi show, bo Guilherme jest bardzo zmotywowany, żeby tutaj zaszaleć.
Tak, nawet przy ważeniu oficjalnym, gdzie się ważyli, naprawdę pokazywał już tamtą energię, a co pokazał tutaj, <laughs> gdzie było to wszystko live, to naprawdę widać, że chce tej walki i pokaże z siebie wszystko.
Mhm.
A Patryk to sobie obrał jakiś taki cel, żeby wyeliminować wszystkich Brazylijczyków?
Ale też trzeba... Mówi, żebyśmy, bo on zawsze
Znaczy,
Żeby wszystkich...
odpowiada, bądźmy czujni.
Bo poprzednia walka też z Brazylijczykiem, ta też z Brazylijczykiem.
powiem, że tak.
Chce wyeliminować wszystkich Brazylijczyków z oktagonu?
Na to wygląda, tym bardziej można powiedzieć u siebie, to no nie ma innej opcji.
Jacy walczą?
<laughs>
I proszę Państwa, tutaj zaprośmy naszych widzów, kibiców. Jesteśmy w Piotrkowie Trybunalskim. Tutaj właśnie z Piotrkowa Trybunalskiego jest Patryk Grabowski, czyli gwiazda lokalna, ale też już myślę, że na całą Polskę, a lokalne gwiazdy Kacper Leśniak i Kisielewski, więc na pewno oni dostarczą nam wielu emocji.
Tak, z Łodzi i
Maciej, a co przed tobą? Bo my pokazujemy trochę też kulisy, jesteśmy w klatce, ale tutaj do 19 to się jeszcze będzie działo.
Na pewno jeszcze dosyć dużo pracy przede mną i przed moimi ludźmi. Za jakiś czas tutaj się też oni pojawią.
Pozdrów swoich ludzi.
Tak, za jakiś czas oni się też tutaj pojawią. Można powiedzieć, ja tu jestem cały czas. <laughs>
Spałeś?
Odeśpię. <laughs>
Po gali, to wszystko po gali.
Zimny prysznic dobrze pomaga.
Postaramy się trochę ułatwić ci zadanie.
Ale powiem ci coś.
My za chwilkę z własnej nieprzymuszonej woli ten oktagon opuścimy, żebyście mogli tutaj przygotować wszystko do gali.
Ale powiedzmy, będzie walka kobiet.
Owszem, będzie i też było widać na ważeniu, że jakieś małe spięcie pomiędzy nimi jest, bo face to face, bo też ta walka doszła do tego, bo Giada
Face to face. Giada, tak, miała wystąpić, ale kontuzja.
nie mogła wystąpić i ta walka stwierdzi, która z tych zawodniczek ma z nią właśnie walczyć.
Mhm. Ale to na koniec taka ciekawostka. Uwaga, przepraszam Rafale, na koniec.
Nie szkodzi.
Tu będzie się działo, dziewczyny będą walczyły. Dziewczyny są zdeterminowane, bardzo odważne, bardzo systematyczne. A na co dzień wiecie, co robią? Jedna jest nauczycielką, pracuje w przedszkolu.
Przedszkolanką, tak, tak.
Tak, a druga jest księgową, proszę Państwa.
Takie rzeczy. Ta, można. Kolejny dzień w biurze będzie dzisiaj.
Będziemy zaskakiwać tego wieczoru.
Panowie, dziękujemy. 19:45 spotykamy się tutaj w oktagonie.
Dziękuję również.
W hali OSIR przy ulicy Batorego w Piotrkowie Trybunalskim.
Dziękujemy panowie.
Będziemy oczywiście pokazywali tę galę w Republice także. Ilona Januszewska będzie obecna w studiu.
My się widzimy.
Podobnie jak Rafał Patyra zresztą. Dobrego dnia Państwu życzymy, a naszemu przyjacielowi z kabaretu Otto Wiesławowi Tupaczewskiemu w dniu jego urodzin życzymy wszystkiego dobrego.
Do zobaczenia.
Z pewnością wkrótce znowu nas odwiedzą. Dobrego dnia, do zobaczenia.
Wszystkiego dobrego i widzimy się wieczorem.